Adaptacje filmowe książek, które spotykamy tak naprawdę na każdym kroku, nie przenoszą po prostu książek na ekran. W rzeczywistości one tłumaczą je z jednego języka na drugi. No właśnie dlatego najciekawsze nie jest to, czy film jest wierny oryginałowi, ale co robi z literacką historią. O tym w dzisiejszym odcinku. Witaj w podcaście Z książką w świecie. To miejsce dla tych, którzy lubią książki i chcą zobaczyć, jak działają one w kulturze, tej wysokiej i tej masowej. Kamera filmowa, albo szerzej film, jest czymś, co towarzyszy nam już od niemalże 150 lat. Pierwszy patent na kamerę filmową został złożony w Wielkiej Brytanii w 1888 roku przez Louisa Le Prince, Francuza mieszkającego w Wielkiej Brytanii. W tym samym też roku nagrał on pierwszy film i była to scenka z ogrodu Roundhay. Trwało to mniej więcej 2 sekundy i pokazywało ludzi spacerujących po parku. To, co my najbardziej kojarzymy z kinem, to oczywiście bracia Lumière, bo w 1895 roku, a więc w 7 lat po tym pierwszym patencie na kamerę, bracia Lumière wykonali pierwszy publiczny pokaz filmu, taki, który był płatny, więc można powiedzieć, że jest to początek kina. I pokazali wtedy film Wyjście robotników z fabryki Lumière w Lyonie. Jeszcze w tym samym roku, 1895, powstała pierwsza komedia filmowa pod tytułem Polewacz Polany. W 1896, czyli rok później, ukazał się też ten drugi najbardziej znany film braci Lumière, czyli Wjazd pociągu na stację. I to, te dwie daty, ten schyłek XIX wieku, to początek kinematografii i kina. Od tego momentu, od samego początku to kino zaczęło bardzo szybko się rozwijać, aczkolwiek nawet sami bracia Lumière nie przewidywali, że stanie się to bardzo popularne i stanie się to czymś masowym. Jednak bardzo szybko stał się wyrobem komercyjnym i to nie w Europie, a w Stanach Zjednoczonych, gdzie Thomas Edison zaczął produkować serię tanich filmów obliczonych na takie szybkie wyświetlanie, na jarmarkach przede wszystkim, w kinie obwoźnym. Edison był dość krwiożerczym i drastycznym kapitalistą, dlatego bez skrupułów wykańczał swoją ewentualną konkurencję i wykupywał, gdzie się dało, patenty i tworzył monopole. Dlatego zaczął dominować na rynku filmowym. Z tego też powodu konkurencja, czy potencjalna konkurencja zaczęła przenosić się w inne obszary Stanów Zjednoczonych, no bo Edison to oczywiście wschodnie wybrzeże, a konkurencja zaczęła przenosić się na zachodnie wybrzeże, kierując się do Kalifornii. Kalifornia jeszcze wtedy była na początku XX wieku takim miejscem, w którym ludzie dopiero się osiedlali, dopiero zaczynali budować swoje domy, miasta czy osiedla, a zresztą jest o tym książka Na wschód od Edenu, ale nie o tej książce będę dzisiaj mówił. Wracamy do filmowców. Filmowcy zaczęli przenosić się do Kalifornii, a przede wszystkim do Hollywood, które tak właśnie powstało. I współcześnie jest tak, że to Hollywood stało się synonimem filmu i kinematografii i to Hollywood dostarcza nam rocznie kilku, a czasem kilkunastu filmów na podstawie książek. Zresztą już współcześnie już nie tylko Hollywood, bo dochodzą do tego różnego rodzaju serwisy streamingowe, które nie tylko produkują seriale, ale też produkują filmy. W każdym razie rocznie powstaje kilkadziesiąt filmów, a kilka z nich jest rokrocznie opartych na fabułach książkowych. Takim najbardziej oczywistym i nasuwającym się dzisiaj przykładem, czyli w lutym 2026 roku, jest książka Wichrowe Wzgórza, na podstawie której wyszedł w ostatnich dniach film Wichrowe Wzgórza. Ale to nie jedyny przykład, no bo można ich mnożyć. Chociażby Duna, która wyszła kilka lat temu, albo Odyseja w reżyserii Christophera Nolana, która będzie jeszcze miała swoją premierę. To takie najgłośniejsze tytuły ostatnich albo kolejnych dni. Ale już nawet te trzy tytuły i tak wzbudzają spore kontrowersje. O Dune mówi się, że jest to bardzo dobry film, który wiernie i rzetelnie oddaje to, co chciał przekazać Frank Herbert w swojej książce. O Wichrowych Wzgórzach coraz częściej możemy przeczytać albo posłuchać recenzji, które mówią, że to nie jest dobra adaptacja, a nawet sama reżyserka mówi, że to nie jest przeniesienie książki na ekran, co takie w niektórych miejscach luźniejsze, w niektórych trochę bardziej ścisłe, opieranie się na fabule, ale adaptowanie jej do zupełnie innej opowieści. A więc Wichrowe Wzgórza na podstawie Wichrowych Wzgórz wcale nie są Wichrowymi Wzgórzami, tylko są opowieścią podobną do Wichrowych Wzgórz. Odyseja, ta Christophera Nolana, też wzbudza już teraz kontrowersje, bo pokazały się zdjęcia z planu, na których widać chociażby zbroję Trojańczyków i oględnie rzecz ujmując, ta zbroja nie spodobała się widzom albo fanom tego projektu. Wyglądała dziwnie, wyglądała sztucznie i wyglądała troszkę zbyt futurystycznie. Jeśli porównać ją z tym filmem Troja z 2004 roku, tego, w którym Brad Pitt gra rolę Achillesa, no to tam te zbroje oddane są całkiem wiernie, a na pewno wiernie oddane są tarcze, którymi się posługiwali, no bo takie same tarcze widać na ikonografii z epoki. Zresztą samemu filmowi Troja też można sporo zarzucić, ale kostiumy były całkiem dobre. Skąd jednak bierze się to, że niektóre filmy lepiej oddają książki, niektóre oddają gorzej? Myślę, że wszystko sprowadza się właśnie do tego pytania. Dlaczego jeden film podoba nam się jako adaptacja, a drugi film zupełnie nam się jako ta adaptacja nie podoba? Tutaj na początku trzeba w ogóle zaznaczyć, że każdy film jest adaptacją książki, a adaptacja jest formą interpretacji. Reżyser dostaje książkę, czyta książkę i zastanawia się, jak ją przełożyć na język filmu. To jest to, o czym mówiłem na początku, że relacja książka-film jest tak naprawdę relacją translacji, jest relacją przekładania z jednego języka na drugi. Dlaczego? No przede wszystkim dlatego, że nie jesteśmy w stanie, że nikt nie jest w stanie przełożyć jeden do jeden książki na film. Jeśli spojrzymy sobie na książkę Casino Royale, czyli książkę Iana Fleminga o przygodach Jamesa Bonda, to jest pierwsza z książek, którą napisał, więc pierwsza przygoda Jamesa Bonda. Ta książka ma 320 stron, tak mniej więcej, w tym nowym polskim wydaniu, bo całkiem niedawno, w 2024 roku, wydawnictwo Skarpa Warszawska zaczęło wznawiać książki właśnie Iana Fleminga o przygodach Jamesa Bonda. I uważam, że to w ogóle świetnie, bo tych książek trochę brakowało na polskim rynku. Więc książka ma 320 stron, dostępna jest też w audiobooku. Ja zresztą sam słuchałem jej w audiobooku, który czytał Filip Kosior. Bardzo mi się to podobało. I audiobook trwał 5 godzin i 9 minut. Natomiast film, ten film z 2006 roku z Danielem Craigiem w roli głównej, trwał 2 godziny 24 minuty. Więc porównując już nawet długości filmu i audiobooka, widać, że film trwa połowę długości trwania audiobooka. Do tego dochodzi jeszcze to, że film oczywiście streszcza pewne opisy, które są zamieszczone w książce, które zajmują czas, ale z drugiej strony nie jest w stanie pokazać wszystkiego, nie jest w stanie wszystkiego opisać i na niektóre sytuacje potrzebuje o wiele więcej minut, żeby je opowiedzieć, niż książka potrzebowała. I to, myślę, jest podstawowy problem, który jest z adaptacjami, mianowicie taki, że film ma swoją określoną długość. Film jest zdecydowanie krótszy niż książka, a w związku z tym musi dokonywać skrótów. I od ilości tych skrótów troszkę zależy to, czy będzie to dobra adaptacja, czy niekoniecznie. W naszym myśleniu o literaturze bardzo często myślimy o adaptacjach książki jako o adaptacji sztuki teatralnej. I to też jest błąd, który leży po naszej stronie, bo o ile dostajemy sztukę teatralną, która od samego początku była napisana po to, żeby wystawić ją na scenie, o tyle książka jest medium, które zostało napisane po to, żeby je przeczytać. W związku z tym sztukę teatralną Romeo i Julię, Hamleta albo Skąpca możemy równie dobrze przeczytać, albo możemy je zobaczyć wystawione na deskach teatralnych. Wystawione na deskach teatralnych zajmą pewnie około 2-3 godzin, czyli mniej więcej tyle, ile zajmuje lektura, no bo przede wszystkim dlatego, że sztuka teatralna to dialogi. Didaskalia zajmują bardzo malutko miejsca, więc ich lektura nie zajmuje czasu. Przeczytanie książki, obejrzenie przedstawienia teatralnego to mniej więcej jest ta sama długość. No i tak samo film na podstawie sztuki teatralnej nie musi dokonywać tych skrótów, o których mówiłem przed chwilą. No bo film na podstawie książki już musi wszystkie te didaskalia streszczać, w jakikolwiek sposób pokazywać i je opowiadać. A to zajmuje cenny czas. W każdym razie to nasze myślenie o filmie jest troszkę myśleniem naszym o teatrze, że skoro oglądamy adaptację, to oglądamy to samo dzieło, tylko w innym medium. Tak nie jest, bo książka nie jest sztuką teatralną zaplanowaną co do długości na tych, powiedzmy, 2 godziny.
Z tego zatem, jak patrzymy na relację książka-film, wynika to, czy dana adaptacja nam się podoba. Jednak to, czy dana adaptacja nam się podoba, wynika też z tego, czy film jest adaptacją książki, czy też nie jest. Tak jak powiedziałem przed chwilą, Wichrowe Wzgórza są adaptacją książki. Ten film Wichrowe Wzgórza, ja go nie widziałem, nie czytałem też książki. Opieram się tylko i wyłącznie na tym, co można znaleźć w internecie i wypowiedziach osób, które ten film zrobiły. Wichrowe Wzgórza jest adaptacją książki, więc bierze fabułę Wichrowych Wzgórz, ale przede wszystkim przepisuje ją na język filmowy, a po drugie, a może przede wszystkim przetwarza ją tak, żeby opowiedzieć swoją historię. Film Wichrowe Wzgórza, zgodnie ze słowami ekipy filmowej, nie chce opowiedzieć historii Wichrowych Wzgórz, ale chce opowiedzieć troszkę inną historię. I to jest główny zarzut, który najczęściej pojawia się w stosunku do adaptacji filmowych, że nie są wierne. Ja myślę, że ten zarzut jest słuszny, tylko jest troszkę źle kierowany, bo on nie powinien być kierowany pod adresem filmu, powinien być kierowany pod adresem reżysera, który ten film nakręcił i jasnego komunikatu ze strony reżysera, czy ten film jest jego próbą oddania książki, czy jego wariacją na temat książki. Jeśli to jest od razu jasno określone, wtedy reżyser jako twórca jest bardziej szczery w tym, co robi, a my jako odbiorcy nie zawiedziemy się, wiedząc, na co idziemy do kina albo jaki film włączamy na platformie streamingowej. To jest jedna strona medalu, a druga strona medalu jest taka, że no cóż, film Wichrowe Wzgórza nie miał być wierną adaptacją książki Wichrowe Wzgórza, a mimo to nosi dokładnie taki sam tytuł. Co więcej, są ci sami bohaterowie, tylko stawiani w trochę innych sytuacjach i w trochę innych relacjach. I tutaj już wychodzi coś, czego ja akurat osobiście bardzo nie lubię, a mianowicie podszywanie się jednym tytułem pod drugi. Trochę mówiłem o tym w 52. odcinku podcastu, do którego zapraszam. Można go wysłuchać jak każdego zresztą odcinka niezależnie, w którym opowiadałem o tym, dlaczego książki mają te same tytuły. No i tam też mówiłem o tym, że często książka nawiązuje do innej książki wprost albo się troszkę pod nią podszywa, bo z marketingowego punktu widzenia łatwiej sprzedać Wichrowe Wzgórza jako Wichrowe Wzgórza, no bo jest to już pewnego rodzaju marka. Są ludzie, którzy znają Wichrowe Wzgórza, czytali Wichrowe Wzgórza, znają wcześniejsze filmy, być może lubią i chcą zobaczyć coś współczesnego, być może z lepszymi kostiumami, lepszą grą aktorską, a w rzeczywistości dostają coś zupełnie innego, coś takiego, czego się nie spodziewali i czego nie chcieli kupić. To jest taki nieładny marketing, taki troszkę wciskający nam różne rzeczy. A zmierzam do tego, że jeśli ktoś decyduje się na wariację na temat książki, no to powinien bardzo wyraźnie to zaznaczyć, najlepiej zmieniając tytuł.
Jako przykłady z ostatnich lat wspominałem Dune, adaptację filmową powieści Franka Herberta. I ona akurat jest stawiana jako przykład udanej adaptacji filmowej, dlatego że jest przede wszystkim wierna temu, co napisał Herbert, przynajmniej w takiej warstwie charakterologicznej postaci. To jest oczywiście bardzo ważne, ale równie ważne jest to, że ten świat przedstawiony jest w miarę wierny temu, co napisał Herbert. Oczywiście w filmie pojawiają się takie wątki, które nie pojawiły się w książce, albo bohaterowie filmowi mają inną płeć niż bohaterowie książkowi, ale w tym filmie akurat to nie razi. To są drugoplanowe postaci, w przypadku których zmiana nie zmienia całej historii. Innymi udanymi adaptacjami filmowymi książek są takie tytuły jak Władca Pierścieni, Ojciec Chrzestny albo Przeminęło z wiatrem. I oczywiście w przypadku każdego z tych filmów, mimo tego, że są to długie filmy, to reżyser i tak musiał bardzo mocno przyciąć tekst oryginału. Jednakże przycięcie tekstu oryginału nie jest niczym złym, jeśli chce się przedstawić po prostu całość historii. I z Władcy Pierścieni, i z Ojca Chrzestnego, i tak samo z Przeminęło z wiatrem. Wypadły pewne sceny, pewne historie, pewne obszerne fragmenty książek i one nie znalazły swojego miejsca w adaptacji filmowej, jednakże filmy zachowały spójność historii, którą znamy z książek. Dlatego gremialnie postrzegamy te filmy jako dobre adaptacje filmowe. Są też takie filmy, które, to już jest moja opinia, są lepsze niż oryginały książkowe. Milczenie owiec jako książka jest przyjemna, ale nie wyjątkowa. Natomiast film i Hannibal Lecter grany przez Anthony'ego Hopkinsa jest straszny, ale też jest bardzo hipnotyzujący. Aktor tak doskonale zagrał tę postać, że weszła ona do kanonu kultury. Ten Hannibal Lecter z książki nie był tak magnetyzujący, nie był tak interesujący jak ten, któremu pewne rysy i pewne cechy nadał grający go aktor. Innym przykładem filmu lepszego od książki jest Fight Club. Przede wszystkim dlatego, że Fight Club ma taką specyficzną konwencję, jeśli chodzi o to, jak jest nakręcony. Te sceny są bardzo szybkie, są przebitki różnego rodzaju i to bardzo pasuje do historii tej, która jest opowiadana, a zatem film opowiada historię nie tylko rozwijając akcję, ale też tym, jak montowane są sceny, jak są ze sobą zestawiane. Książka daje po prostu fabułę, a film przetwarza to na współczesność. A jeszcze innym przykładem filmu, który jest lepszy od swojego oryginału literackiego, jest Raport Mniejszości. Raport Mniejszości jest filmem nakręconym na podstawie opowiadania Philipa Dicka. I zarówno w filmie, jak i w opowiadaniu chodzi o to samo, z tym, że opowiadanie nie jest najlepszym opowiadaniem. Na tym oględnym sformułowaniu poprzestanę. Autor opowiadania tam troszkę odjeżdża już w pewnych momentach taki troszkę surrealizm sytuacyjny.
Taka jest oczywiście konwencja jego pisarstwa, może sobie na to pozwolić, tym bardziej, że pisze książkę science fiction. Natomiast film jest bardzo dobry, bo ma nie dość, że jasną fabułę, wartką akcję, no to przede wszystkim widz jest prowadzony od punktu A do punktu B i bardzo sympatyzuje z tym głównym bohaterem, który jest niewinnie oskarżony o zbrodnię, której nie popełnił, której nie miał zamiaru popełnić. Historia opowiedziana w filmie jest o wiele lepsza, moim zdaniem, niż ta opowiedziana w opowiadaniu. Ale można powiedzieć, że to są wyjątki, bo są też oczywiście nieudane filmy i nieudane adaptacje. W ostatnich latach bardzo dużo wychodzi seriali na podstawie książkowych oryginałów. Ma to swoją dobrą stronę, bo historie opowiadane w książkach są zwykle dwa razy dłuższe niż to, co jest w stanie przełożyć reżyser na film. Można oczywiście filmy rozbijać na części, ale to troszkę rozbija całość narracji. Natomiast seriale dają taką możliwość, że w kolejnych odcinkach można pokazać kolejne na przykład rozdziały. Można opowiedzieć trochę więcej, można wydłużyć niektóre dialogi, albo nie trzeba ich skracać, tak jak trzeba by skrócić na potrzeby filmu. W ostatnich latach mamy przykłady bardzo złych seriali, ale jest taki serial, który zapowiadał się bardzo dobrze, mianowicie Gra o Tron na podstawie twórczości George'a Martina. Pierwszy sezon, zgodnie z opinią wszystkich oglądających, był świetny i rzeczywiście bardzo dobrze się go oglądało. Miał dobrze poprowadzoną akcję, wszystko rozwijało się w całkiem sensowny sposób. Natomiast kolejne sezony zaczęły troszkę skakać, troszkę się rozjeżdżać, troszkę stawiać na niepotrzebne fajerwerki i ludzie, którzy to analizowali, mówią, że dlatego, że w przypadku pierwszego sezonu był oryginał książkowy do wzięcia, do zaadaptowania. Natomiast w przypadku kolejnych scenarzyści musieli coraz bardziej wymyślać historię, która nie została jeszcze napisana przez George'a Martina. No i finał to ten ostatni sezon, który jest przez wszystkich krytykowany, no bo nie jest to dobry finał tej opowieści. I mówię to ja, który nie jestem fanem jakimś wielkim ani serialu, ani książki. Drugim takim przykładem jest z ostatnich właściwie miesięcy to Wiedźmin Netflixowy, który też nie jest zgodny ze swoim oryginałem. Jest to tak naprawdę tylko i wyłącznie główny bohater, ten tytułowy bohater Wiedźmin, który jest zgodny z tym, co było w książce, przynajmniej jego wygląd, a cała reszta historii opowiedzianej w serialu już zgodna z tym książkowym oryginałem nie jest. Akurat w przypadku Wiedźmina może to troszkę wynikać z tego, że książka stoi przede wszystkim dialogami i pewną specyficzną narracją, którą prowadzi Andrzej Sapkowski. I to jest narracja i to jest ilość dialogów, której nie jest się w stanie oddać w filmie.
No bo w filmie musi być ruch, musi coś pokazywać. Natomiast w książce mamy takie długie sekwencje, gdzie bohaterowie siedzą przy ognisku na przykład i o czymś rozmawiają. O wiele lepiej sprawdza się w tym przypadku słuchowisko. To słuchowisko wiedźmińskie jest wspaniałe. Ja je polecam, tak samo jak trylogii husyckiej wydanej w formie słuchowiska. Ale nie tylko książki fantastyczne są źle adaptowane, bo jest całkiem niedawno wydany serial Siedem zegarów Agaty Christie. On jest dostępny na Netflixie. Nie czytałem oryginału, natomiast nie podoba mi się ten serial. Nie podoba mi się dlatego, że jest troszkę za długi, troszkę nie rozumiem konwencji tego filmu. Nie wierzę w główną bohaterkę, tak jak jest ona charakterologicznie przedstawiona. Intryga ta zaprojektowana i wymyślona przez Agatę Christie ma oczywiście sens. Natomiast to, jak zostało to przełożone, zaadaptowane, przepisane i zmienione przez reżysera tego serialu, już mnie nie przekonuje zupełnie. A moja żona zwraca uwagę, że strój głównej bohaterki jest zupełnie nie z epoki. Wszystkie stroje naokoło są adekwatne, natomiast ten głównej bohaterki zupełnie nie. I pewnie coś w tym jest. Ja mojej żonie wierzę. Ale nie tylko seriale są nieudane, są też nieudane filmy i nie tylko te nowe, nie tylko te Wichrowe Wzgórza. Wszyscy kojarzymy zapewne Niekończącą się opowieść. To jest film na podstawie książki Niekończąca się historia. I on też został skrytykowany przez samego autora książki jako niezgodny z tym, co on napisał. Przede wszystkim dlatego, że film przedstawia tylko połowę książki. No i to jest spory zarzut, no bo skoro autor zaplanował sobie całość, a film przedstawia tylko wycinek tego, no to opowiada zupełnie inną historię. No i tak samo Śniadanie u Tiffany'ego, które jest dość sławnym filmem już w tej chwili, o którym Truman Capote powiedział, że nic tam się nie zgadza z oryginałem. Ale to oczywiście opinie autorów książek o adaptacjach ich dzieł. Autorzy mają swoje zawsze specyficzne zdanie o tym, jak coś jest adaptowane. Pewnie dlatego Salinger, czyli autor Buszującego w zbożu, nie zgadzał się na adaptację filmową swojej powieści, pewnie właśnie dlatego, żeby nie dostać czegoś, czego nie napisał i żeby nie zaburzyć swojego wyobrażenia o historii, którą opowiadał. Przykładów można by jeszcze mnożyć i można by długo wymieniać filmy, które są lepsze i które są gorsze, ale ten odcinek powinien się już powoli kończyć, dlatego jeśli masz takie filmy, które uważasz za dobre adaptacje albo za złe adaptacje, napisz o tym w komentarzu. Zapraszam Cię również do zasubskrybowania kanału, a jeśli chcesz symbolicznie wesprzeć ten podcast, to możesz postawić mi kawę. Link znajduje się w opisie do tego filmu. To już wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia.